Cześć. W dzisiejszym świecie zagrożenia dla infrastruktury IT są realne i zróżnicowane. Nie mówimy tutaj tylko o atakach typu ransomware, które mogą sparaliżować działanie firmy, ale także o innych, często mniej przewidzianych zdarzeniach, tak jak pożary, zalania czy awarie sprzętu lub inne zdarzenia losowe. Dlatego w tym wideo chciałem omówić, jak stworzyć skuteczną strategię backup w średniej wielkości firmie, takiej, która zarządza kilkoma serwerami, no i setkami komputerów stacjonarnych. Kopia zapasowa to jest oczywiście fundament każdej strategii bezpieczeństwa IT. Bez względu na to, jak dobrze zabezpieczymy nasze systemy przed zagrożeniami zewnętrznymi, zawsze może istnieć ryzyko, że pójdzie coś nie tak. Wyobraź sobie, że twój telefon, na którym oczywiście masz wszystkie dane, ulega zniszczeniu, czyli nie ma go. Jeśli ostatnia kopia zapasowa, którą wykonałeś, była zrobiona dzień wcześniej, no to oczywiście stracisz dane z ostatnich 24 godzin. Natomiast w kontekście firmy, no taki scenariusz może oznaczać po prostu utratę kluczowych informacji, kontrahentów, danych klientów. No to pokazuje, jak ważne jest, że te kopie muszą być tworzone regularnie, no i oczywiście poprawnie. Przy tworzeniu takiej strategii kopii zapasowych musisz zwrócić uwagę na dwa bardzo kluczowe parametry, takie bez których ta kopia nie będzie funkcjonowała poprawnie. A mówimy tutaj o takich parametrach. RPO to jest Recovery Point Objective, czyli parametr określający, jaką ilość danych jesteś w stanie utracić w przypadku awarii. Innymi słowy, RPO mówi o tym, jak często musisz tworzyć kopie, aby zminimalizować tą utratę danych. Jeśli kopie robione są raz na dobę, no to w najgorszym scenariuszu tracisz dane z ostatnich 24 godzin. To, co było wczoraj i wcześniej, jesteś w stanie odzyskać. Kolejnym parametrem, na który trzeba zwrócić uwagę, to jest RTO, czyli Recovery Time Objective. I ten parametr określa, ile czasu zajmuje przywrócenie systemu do pełnej funkcjonalności po awarii. Na przykład, jeśli twój system przestanie działać z powodu awarii sprzętu, a przywrócenie danych zajmuje 4,5 godziny, to przez ten czas prawdopodobnie firma nie będzie mogła korzystać z kluczowych systemów. Czyli przez te 4,5 godziny dalej nic nie działa. W wielu przypadkach może to oznaczać zatrzymanie po prostu kluczowej działalności operacyjnej w firmie, co może prowadzić do po prostu strat finansowych. A więc zanim przystąpisz do tworzenia kopii zapasowych, musisz dokładnie zrozumieć, co jest do zabezpieczenia. Ważnym krokiem jest przeprowadzanie po prostu inwentaryzacji całej infrastruktury IT. Musisz wiedzieć, jakie zasoby posiadasz, jak one są wykorzystywane, jakie mają znaczenie dla działania firmy. Wszystko to robisz w jakimś kontekście, w kontekście właśnie tej firmy, w której pracujesz. Warto tutaj zastosować prostą skalę oceny istotności zasobu, czyli na przykład od 1 do 10. Taka inwentaryzacja pomoże Ci określić, które I które systemy są najważniejsze i jak często powinny być kopiowane. Kiedy już masz pełną inwentaryzację, no to możesz przystąpić do następnego kroku. A to jest stworzenie takiego dokumentu, którego nazwiemy polityką kopii zapasowej. To dokument, w którym właśnie określisz wszystkie zasady tworzenia i przechowywania kopii zapasowych. Powinien on zawierać informacje o właśnie częstotliwości tworzenia tych kopii, o typach i rodzajach danych, które mają być kopiowane oraz o miejscach, gdzie te dane będą przechowywane, bo to jest istota, gdzie one są te dane. Ważne jest również, aby w dokumencie znalazły się procedury odzyskiwania tych danych, co jeszcze kluczowe, procedury testowania tych kopii zapasowych, bo to jest jeden z istotniejszych elementów tworzenia poprawnego kopii. I teraz jednym z najbardziej takich sprawdzonych modeli tworzenia backupu jest model 3-2-1, czyli trzy kopie zapasowe. Mamy tutaj trzy różne kopie tego samego zestawu danych. Dwa, dwie kopie na różnych nośnikach, na przykład jedna kopia na jednym serwerze, a druga na dysku zewnętrznym. No i zostaje jeden, czyli jedna kopia offline, co oznacza, że przechowywana jest z dala od głównej infrastruktury, na przykład w chmurze lub na fizycznym nośniku poza firmą, nie w tej samej infrastrukturze. Dlaczego to jest takie ważne? No wyobraź sobie sytuację, w której ransomware zainfekuje całą sieć firmową. Wszystko jest zablokowane. Jeśli wszystkie kopie zapasowe znajdują się w obrębie tej samej sieci, to co się może wydarzyć? Wszystko to może być zaszyfrowane włącznie z kopią zapasową. Wtedy, kiedy jedna kopia jest offline, zabezpieczasz się przed takim scenariuszem, gdy ransomware będzie w stanie się rozprzestrzenić na całą firmę. Gdy masz już ustaloną taką politykę kopii zapasowych, no to czas dobrać odpowiednie narzędzia. Na rynku jest wiele różnych narzędzi. Od prostych programów do kopiowania plików, no po oczywiście zaawansowane enterprise'owe systemy backupowe, które tworzą pełne snapshoty maszyn wirtualnych, ale są na przykład narzędzia takie jak rsync czy Restic, są też świetne do automatyzacji prostych zadań backupowych. Z kolei narzędzia właśnie enterprise, takie jak Veeam czy Acronis, no oferują po prostu bardziej zaawansowane funkcje, no i oczywiście też funkcje tworzenia i zapisywania tych danych, takich jak deduplikacja danych, tworzenie snapshotów, czy replikacja danych w czasie rzeczywistym. Możemy zestawić dwie lokalizacje ze sobą i mieć dwa lustra systemu. Także to już są takie bardziej zaawansowane systemy. Natomiast kolejnym istotnym aspektem jest też granularność tej kopii zapasowej. Wyobraź sobie, że potrzebujesz odzyskać tylko jeden plik, ale masz kopię zapasową całej maszyny wirtualnej. No i teraz co musisz zrobić, żeby odzyskać całą maszynę, a chcesz tylko jeden plik? No to cała maszyna się odzyskuje. W idealnej sytuacji system backupowy powinien po prostu umożliwiać odzyskanie pojedynczych plików, bez potrzeby przywracania całej maszyny. Najważniejszą zasadą w takim zarządzaniu tych kopii zapasowych jest właśnie to, co wspomniałem już wcześniej, regularne testowanie. Możesz być pewny, że masz kopię zapasową, ale co wtedy, jeśli się okaże, że jest uszkodzona albo niekompletna? Po prostu po drodze wystąpiły jakieś błędy, coś się nie udało. Regularne testy pozwalają upewnić się, że dane można odzyskać w razie potrzeby. Nie musisz testować wszystkich kopii naraz. To może czasami być bardzo kosztowne czasowo. Wystarczy, że wyrywkowo sprawdzisz kilka maszyn co jakiś czas. Zaloguj się do nich, sprawdź, czy wszystkie dane są poprawne, czy działają dane dostępowe i czy system działa poprawnie. Nie możesz też zapomnieć o czymś takim jak monitorowanie czy raportowanie. Powinieneś regularnie sprawdzać, czy te kopie zapasowe są wykonywane poprawnie. Za pomocą różnych narzędzi. Może być to zrealizowane na przykład za pomocą monitoringu takiego jak Zabbix. W tym Zabbixie można tworzyć czeki, które po prostu sprawdzają. I one będą Cię informować o problemach z backupem. Dobrze jest też regularnie raportować wyniki kopii do zarządu firmy. To jest nie tylko potwierdzenie, że wszystko działa prawidłowo, ale także może to być ciekawa dokumentacja w przypadku audytów. No i nie mówię, że jeszcze dla Ciebie dodatkowy punkt w zarządzie, że robisz dobrą robotę. Tworzenie kopii zapasowych to nie tylko kwestia techniczna, ale również właśnie mówimy tutaj o strategii, czyli właśnie od inwentaryzacji oceny ryzyka, no poprzez stworzenie polityki kopii zapasowej, aż po wybór odpowiednich narzędzi, no i na końcu regularne testowanie i monitorowanie tej kopii. Każdy krok jest tak naprawdę kluczowy, aby zapewnić bezpieczeństwo Twojej firmy. Pamiętaj, że w przypadku awarii to właśnie kopie zapasowe mogą Cię uratować przed poważnymi stratami w firmie. To jest taka jedna pewna deska ratunku. Jeżeli masz pytania dotyczące tego, jak wdrożyć taką strategię backupową w swojej firmie, zachęcam do kontaktu ze mną. Z miłą chęcią pomogę w doborze narzędzi i opracowaniu takiego planu działania. Kopia zapasowa to na pewno Twoja jedyna, prawdziwa deska ratunku. Wszystkiego dobrego.